Siema, z tej strony MEHLL, a w tym odcinku pokażę wam, jak zbudować parking. Ale najpierw muszę się przebrać, bo ja się jeszcze pobrudzę. No, tak lepiej. To jeszcze tło i możemy zaczynać. A więc, żeby was wprowadzić w lore, to opowiem wam, co się stało. Bo tak, Szymon otworzył firmę budowlaną Budmeister. I wiadomo, jak każda profesjonalna firma budowlana, mamy odpowiednich ludzi na odpowiednim stanowisku oraz najlepszy sprzęt na rynku, aby zrobić perfekcyjną robotę, tak jak klient chce. Ale tak bez dalszego gadania, komu w drogę, temu beton w buty. Zaczynajmy. Tak jak już wiecie, na pierwsze nasze zlecenie wybraliśmy parking. Ale przed rozpoczęciem pracy pojechaliśmy jeszcze zobaczyć miejsce budowy.
Na lewo, na prawo, w górę i w dół, na lewo, na prawo, dupą. O, widzisz, mandatu nie dostaliśmy. Bo jechaliśmy pod prąd.
Patrz, jakie ładne miasto nocą. To są Czechy, to jest Praga.
Katowice.
My jesteśmy w Pradze. To jest most Karola. Mówię ci.
Karol Rek i Karolu. Karol Opieru. O, to jest ten parking na lewo. Chciałem ci tylko pokazać moje umiejętności jeździeckie. Wow!
Widziałem. Ej, tych aut przede mną nie było, co jest?
Co?
A okej, no bo ten van jest na boku.
No to tutaj. Czekaj, gdzie my jesteśmy? No tak, to tu.
To co jest obok nas? No nie, W środku.
Czekaj, bo to jest w tych budynkach, to w tych budynkach. O kurde.
No właśnie, no mówiłem. No właśnie tu.
Pobudka, wstajemy.
O trzeciej nocy.
Jednak nasza koparka będzie potrzebna.
Kiedy zobaczyliśmy, co nas czeka na miejscu, zaczęliśmy pracować, gdzie nasze zadania wyglądały tak. Pierwsze, wyrównać teren. Drugie, wyłożyć chodnik. Trzecie, wysypać żwir. Czwarte, ugnieść żwir. I na końcu wylać i wyrównać asfalt. Przez ten fragment filmu będziecie mieli w prawym górnym rogu pokazane, w jakim etapie jesteśmy, żebyście się nie pogubili. No bo co mam zrobić?
Musisz kopać po prostu tym przednią łychą. Niżej tą łyżkę daj. I lecisz, malina. Bo ja tak mówię, jestem twoim szefem.
Boże, to będzie długa praca.
No. Dochowałem!
O tym właśnie mówiłem, o naszym profesjonalizmie.
O tym właśnie mówiłem.
Żałuj, że tego nie widziałeś, naprawdę żałuj.
W samolocie, dziura w pilocie, tak jest.
Dobra, jadę! Jadę! I cyk na ręcznym! Ale pięknie bokiem żem wszedł.
No ba ty, bokiem, dawaj.
Czekaj, bo światła. Nie, ktoś może wypożyczyć większej ładowarki.
No to ty jesteś szefem, ty decyduj. Ja robię tym, co mam.
To jak coś, to se zajedziesz tym. Jak będzie pełny.
Czy mam sobie zajechać?
Jak będzie pełny, to wywieziesz na żwirownię.
Aha.
A ja pójdę wypożyczyć większy sprzęcior.
Dobra. Ej, obudzili się! O, ej. <laughs> Światło w oknach się...
To świata się
<laughs> Tak! <laughs> Zgasły. Znaczy to pewnie to bo wiesz, po prostu zbieg okoliczności, a i tak. Jakby tak było, to byłoby śmiesznie nawet. Jakby jeszcze, wiesz, pały tu przyjechały, że wiesz. Kurde, która jest? 23, a wy dalej robicie. Ja jestem aktywistą, nie pozwolę, żeby tereny się niszczyły. To są tereny leśne. Nie. <laughs> Kurde. Nie pozwolę na to.
Mój stary to leśni.
Czy ja...
Boże, pod koło wpadł!
Latarkę mam w jajach. Co jest?
Co?
<laughs> No tak.
Widzę, widzę, widzę.
<laughs>
Miałem na barku.
O, mogę zdjąć okulary i założyć. Jestem bardzo zły.
A ja podnoszę, ona nic. Czego ona się nie podnosi? Co się dzieje?
<laughs> Wysypałeś.
Cała zawartość się wysypała.
Nie pozwolę, żeby ten teren był niszczony. Nie pozwolę na to.
Co nie pozwalaj, mam wywalone jajca na nie.
No i full, daj miodu.
O tutaj właśnie
Dawaj! Daj miodu!
pod tym mostem się wywaliłem.
Jedź!
Pod tym mostem się wywaliłem, tu w prawo.
<laughs> Na zielony.
O, w ten znak, co tutaj stoi, ten z pierwszeństwem przywaliłem.
Dobra, no w końcu gdzie my jesteśmy?
Tu już jesteśmy.
Ale gdzie my jesteśmy? Jakie miasto w końcu?
Miasto, rynek Krakowa.
Nie, bardziej Poznań by tu pasował, ale dobra, może być Kraków.
Kurde, światła. Poznaj miasto, doznań.
<laughs> To mi się wydaje, że będą doznania.
Ja już w barierkę tu przywaliłem.
Doznania z Poznania. <laughs> A ja widzę właśnie, że tak, wywrotka to na pewno i koparka. To też. To są najważniejsze rzeczy tak naprawdę. I nie sprzedajemy tych, co tutaj teraz mamy, no bo one też się przydadzą. No chyba, że faktycznie, no już będzie lepsza na przykład.
Nie opłaca nam się, bo będzie można ich do mniejszych zleceń wziąć.
No właśnie, więc... Ale właśnie na pewno ładowarka i koparka. To jest takie must have teraz. <laughs> Nie jestem. O, już nie. Ha. Wow. Wow. Wow.
O!
<laughs> No właśnie taką samą sytuację miałem. Ale ja zdążyłem. Wow. Ja zdążyłem wyprzedzić. <laughs> Jakbyś mnie teraz walnął w dół. A, to jestem u ciebie 5 metrów dalej.
Ja jeszcze wcześniej chciałem spitować.
Dawaj zielone, ja się nie...
Auto!
No, co?
Jestem lepszy!
Aha, czyli jak się pod prąd jedzie, to się nie... Aha, to mega.
No nie, się nie dostaje gier pod prąd. No tutaj jest CPN.
Pod prąd na rondzie.
Ja rondo zrobiłem tak jak w Anglii, czyli na odwrót.
<laughs> No wiem właśnie. Ja też. Dobra.
No i?
O, bo to i to je można kupić za 1500.
Super.
No i gdzie mam kupić? Nie dostawa gratis, tylko... O. O, jest.
Ja ci muszę pozwolenie dać. Co?
Nic, mamy na zapas.
Palety kostek czy worków?
Powiem ci, że tego i tego. <laughs> Bo
Ale nie, dwie palety kostek i jeden worek nam był potrzebny.
4 palety i 2 worki.
A, prawica.
No. Mandaty są randomowe tylko.
Ty pod prąd musisz jechać. No nie teraz. Tu w prawo. No w prawo! Gdzie ty jedziesz?
Jest.
Utknąłem teraz.
Co ty mi powiesz? Ja nie wiesz.
Jak w hokeju mi odbiło.
No, widać, fizyka jest bardzo fajna w tej grze, mi się już podoba. Czemu tak auto się przed tobą pojawiło?
No zabawna gra, nie powiem. W końcu coś się dzieje, a nie tylko łopatą robimy.
Bokiem, to już tak nie wchodzi fajnie jak man.
<laughs> Tam były słupki. To były słupki.
Co ty? A, też w nie wjechałeś.
On mi się dopiero przed maską renderują.
No to ty tam uważaj na mana, man ma 75%. Szybciej! Szybciej! Dobrze! Brawo, brawo.
Dobra, czekaj, jeszcze muszę tryb.
Próżni bruk. G. Połóż bruk. Ej, bo trzeba ręcznie układać.
Nie. <laughs> Mega. No to no jakby no ręcznie.
Zostać i rozprowadź żwir. To idziemy na dwa.
Jedziemy na dwa, no. Dobra. Dobra, driftem. Przez... O!
<laughs> Na mapie. Widziałem na mapie, jak się kręci.
Czy ty tego nie widziałeś? Czy ty tego nie widziałeś? No!
Co? Nie! Nie do rzeki! Wypadek drogowy jeszcze zrobiłeś. To ci do prawo jazdy.
Nie wiem, ja na czarno robię przecież.
Na chrupkach robisz.
Za miskę ryżu robię. To będziesz...
Twoja wina.
Nie no, twoja. <clears throat> Ty będziesz płacił.
Twoja. Ty jesteś ciemniejszy ode mnie.
No, jestem z Meksyku. Hola.
Szybko, zielone! Zielone!
Hola, amigo, burrito, tacos. Sriracha.
Jakiego sracza?
No, takiego fajnego. No widzisz. Dobra. Jadymy na robotę. <laughs> Na robotę do Niemiec. Ej, ty.
Jademy na kurwy.
To, ej, to jest dobre.
Będą ciągnąć tam kutasa. Jademy na...
Ej, to jest dobre ten.
Znak stop. Dobrze, że nie umiem czytać.
Bójcze słupki. Dobra, wylewamy.
Trochę go będzie trzeba. Jak widzę.
O, widzę.
No. Troszeczkę. Chociaż? No, dobra. No to jeszcze dwa razy. <laughs> A my jesteśmy profesjonalni po prostu na swój sposób.
Tak. Profesjonaliści w Niemczech.
Ta. No ba skrótem. Są płotki. To są słupki, no nie. Ja ich... Ej, no one mi się dosłownie przed maską pojawiają, dlatego ja ich nie widzę.
Jak coś zajedziemy tutaj na CPN, to ja się naprawię i to tankuję.
Dobra.
Nie! Podbiłem się. O!
No nie! No jedziesz od nowa. No, dobrze, że to ty, bo ty mniej musisz tam chyba, nie wiem, ile? 4000? 6? Musisz? No to masz teraz, musisz.
Tej beszki się nie spodziewałem, że zrobię.
<laughs> Taki skok kaskaderski trochę. Kurde. Taki kaskader, to chyba zawody pomyliłeś w takim razie.
No.
Aha, coś znowu się stało. <laughs> Tak. Okej. Okej. Czyli coś grubego. No byś miał klipa z tego obu.
Mam.
No i dobrze. <laughs> No nie! Nie! Nie!
Mam osobówkę. To już była twoja wina. 18 tysięcy straciłem przez ciebie.
Jak mnie pojawił? Dobra, nie no.
Czemu tu auta leżą? Czemu te auta przy... Co jest?
O, to tego nie widziałem, bo u mnie tam aut nie ma.
Trzy auta żeś tam zmiótł.
Ja wiedziałem, że tak się stanie.
Sam se teraz po to jedziesz.
Ja wiedziałem, że tak się stanie. Zróbmy parking, będzie fajnie. No, w sensie, no, jest fajnie.
Jest fajnie. Tylko nie dla mojego konta bankowego.
<laughs> Później weź się wytłumacz, na co poszedł ten kredyt. Ojej, oj. Dobra, będzie śmiesznie przynajmniej. <laughs>
Zobaczę z zawodowca.
Tak?
Jak się jeździ. No.
<laughs> Zobaczymy. Walcu użyjemy, okej. A, i to potrzebujemy, okej, dobra. No, mi się wszystkie tekstury muszą ładować. A kloc tutaj jest nieładowany. Ja w sumie nigdy się nie zastanawiam, jak brzmi walec na asfalcie. Teraz dopiero ten.
Ubijasz?
Chyba tak, no. Wiesz co?
Mam maszynę wypożyczyć.
Mhm.
No tamten jest do asfaltu.
No właśnie.
No, to trzeba inne walec wypożyczyć. <laughs> O jacie, co to za wzorek?
<laughs> Wiedziałem.
To za wzorek, Zar.
Nie wiem, czy to ptak, czy to rakieta. Wszystkie odpowiedzi są prawdziwe.
Jajo wody.
Może bym wynajął... Aha, bo muszę zgodę i tak czy siak mieć kontrolę. Może bym wynajął.
Za co, jak pieniędzy nie mamy przez ciebie?
Przeze mnie? Jak przeze mnie? Przez ciebie.
To przez ciebie się wywaliłem.
Nie no, co ty nie umiesz jeździć?
Mam wszystko nagrane.
<laughs> Ja też. Ja cię tylko raz dotknąłem.
Dwa.
Raz.
Jeszcze w nocy.
Nie. Prywatnie.
Masz, porób sobie.
O właśnie. No daj.
Wynocha.
Nie.
Pierdzisz.
O, logi mam jak to robię. <laughs> O, już przestałem. Dobra.
Jestem w oponie! W oponie byłem.
Dobra, jądra trzeba usunąć.
Sam jesteś John. Jezu, ale mijaki. Tu jest mijak.
No ty też zrobiłeś dużo mijaków.
Człowieku. Człowieku, stop! No zobacz, czy możesz do tej maszyny załadować w ogóle. Tam są jakieś specjalne te ciężarówki do asfaltu.
Jaka ci specjalna...
Są specjalne te ciężarówki.
A, to. No musisz się wynająć. A mamy przynajmniej walec do asfaltu. O tyle przewidzieliśmy.
Ja przewidziałem.
No tak, bo ty kupiłeś go, nie wynająłeś. No to...
Tak, bo musiałem.
No Jezu.
A ty co kupiłeś u siebie?
Kupiłem pick-upa.
Wow, to bardzo przydatna rzecz.
No wiem właśnie. Dobrze wydano 80 tysięcy. Dobra, mamy.
O, moja kieszeń.
<laughs>
W sumie to kieszeń firmy, a nie moja.
A twoja firma.
To jest konto firmowe nasze. Mogę ci pieniądze firmowe przelać jeszcze.
Co?
No.
O.
Mogę ci pieniądze przelać.
Po co?
Sobie też mogę.
Czemu?
Bo mogę, bo jestem szefem tej firmy. Jestem wielkim transeterem. Ja robię, jestem wszystkim.
Jesteś wielkim transgenderem? Dobrze usłyszałem?
Jestem wielkim transerem. Transwestytą jestem.
Tak jesteś?
Tak, jestem transwestytą. Nie wiem, co to oznacza, ale brzmi ciekawie. <laughs>
Zaraz sprzedaję. Idziemy z nim pogadać jeszcze i... Idę Lulu. Lulu idę.
Farming, farming.
Nie.
Na 22 nie ma. Farming.
Ja jeszcze muszę wykąpać się, ty.
Ty, brudas.
No jak brudas, idę się przecież wykąpać jeszcze dzisiaj. Ten, ale no dzisiaj jeszcze idę, spokojnie.
A i tak kiedyś brudas, bo się nie myłeś jeszcze. Brudas, brudas. Nie wrzucaj tego, naprawdę. Tej części nie wrzucaj. Z tym brudasem.
Brudas. Ty jesteś brudas, bo ty się kąpałeś.
Ty jesteś brudas, brudas, brudas. Ja się myłem, jestem czysty.
No nie, teraz brudny jesteś.
Nie, jestem czysty.
Nie. Pa.
Dobra, uspokój się, bo jesteś dziecinny.
Nie, bo ty.
Ty. Patrz na siebie.
<laughs> Nie.
Mam znak na pace. <gasps> Dupę mi podniosło! Jadę na przedniej ośce! Na przedniej ośce jadę, Cezary! Na przedniej, tepnij się do sklepu z maszynami. Dobra, już nie musisz, wypadł znak. Na przedniej ośce jechałem. Za tamte części dostawaliśmy pieniądze po prostu.
To.
Tu jestem. Tu jest nasz garaż do naprawy. One się trochę naprawiają, ale się naprawiają za darmo. Czyli tak zwany żuraw tutaj.
Żuraw? No to żuraw będzie.
Mobilny. Mobilny.